Zaginiony Legion. Kiedy dotarli do domostwa Gwerna, okazało się, że to posępny zlepek ziemianek wybudowany wysoko na ciemnym wrzosowisku. Niepozorny chłopczyk, który w zagrodzie dla bydła z wodopoju do szałasu przeprowadzał krowy o nieprzytomnym spojrzeniu, przyglądał się nowo przybyłym z trwożną fascynacją. Najwyraźniej w swoim małym świecie nie widział jeszcze cudzoziemców. Rzucając w ich stronę nieśmiałe, ukradkowe spojrzenia, pilnował wielkiego byka, któremu od niechcenia wymierzał klapsy i kuksańce, żeby zwierzę nie weszło w szkodę. I tak całą gromadką szli dalej w stronę obejścia. Tutaj właśnie mieszkam, oświadczył myśliwy, gdy zatrzymali się przed największą chatą. Możecie tu zostać tak długo, jak się wam podoba. Zsunęli się z siodeł, a gdy malec pokrzykujący na muczące bydło podreptał do zagrody, umocowali lejce do słupka i zwrócili się ku drzwiom. Siedziała przed nimi dziewczynka, może półtora roczna. Nie miała na sobie nic prócz rzemyka z czerwonych koralików, który nosiła pod szyją dla ochrony przed złym okiem. Bawiła się trzema dmuchawcami, kością i kamykiem w paski. Jeden z psów myśliwskich przyjaźnie trącił nosem jej buzię, wchodząc do mrocznego wnętrza chaty. Próbowała chwycić jego oddalający się ogon i upadła. Otwór wejściowy był tak niski, że Marek musiał zgiąć się w pół pod wrzosową strzechą, gdy przestępował nad leżącym maluszkiem i podążał za gospodarzem do mętnie oświetlonego pomieszczenia. Torfowy dym gryzł w gardle i szczypał w oczy, ale zdążył się już do tego przyzwyczaić. Przy palenisku podniosła się kobieta. Murno, przyprowadziłem do domu uzdrawiacza leczącego chore oczy jego giermka, oznajmił Gwern. Ugość ich, a ja tymczasem zajmę się końmi i łupem z polowania. Będą tu mile widziani, powiedziała kobieta, choć nikt z nas nie ma chorych oczu, dzięki niech będą rogatomu. Niech się szczęści temu domowi i kobietom w nim mieszkającym, rzekł dwornie Marek. Eska wyszedł na dwór za gospodarzem, jako że sam chciał zadbać o klacze, nikomu innemu nie ufał. Marek usiadł na sarniej skórze, którą gospodyni rozścieliła dla niego na posłaniu z usypanych wrzosów. Potem przyglądał jej się, gdy wróciła przypilnować strawy, którą warzyła w brązowym kotle. Kiedy jego oczy przywykły do dymu i nikłego światła sączącego się zza wąskich drzwi i przez otwór w dachu, zauważył, że jest o wiele młodsza od Gwerna. Wysoka, krzepka, z pogodnym wejrzeniem. Miała na sobie tunikę z czerwonawej, szorstkiej wełny, jaką na południu nosiły jedynie biedaczki, lecz z całą pewnością nie była biedna. Czy raczej nie był biedny jej mąż, albowiem na jej rękach błyszczały bransolety ze srebra, miedzi i błękitnego egipskiego szkła. Bujne pszeniczne włosy poupinała z tyłu szpilkami o bursztynowych główkach. Przede wszystkim zaś była dumną właścicielką dużego kotła z brązu. Marek przebywał na dzikich ziemiach północy już dość długo i wiedział, że jeśli kobieta sprawi sobie kocioł z brązu, wszystkie sąsiadki zielenieją z zazdrości.
Niebawem na zewnątrz rozbrzmiały czyjeś kroki. Do środka z pochylonymi głowami weszli Eska i Gwern, a zaraz za nimi mały pastuszek z jeszcze młodszym chłopaczkiem. Obaj przypominali z twarzy Gwerna i mieli już identyczne tatuaże, zadatek na czasy, kiedy staną się wojownikami. Zerkając podejrzliwie spod łba na obcych, podreptali pod ścianę, gdy tymczasem matka przyniosła z komórki miski z czarnej ceramiki i nalała gulaszu trzem mężczyznom siedzącym obok siebie na posłaniu. Wielkie bydlęce rogi napełniła żółtym miodem pitnym, po czym odeszła na drugą stronę paleniska, gdzie było miejsce dla kobiet. Tam z dziewczynką na kolanach zjadła swój posiłek. Młodszy chłopiec usiadł przy niej, lecz starszy nagle przezwyciężył nieufność i przybliżył się, żeby obejrzeć sztylet Marka. W końcu nawet jadł z jego miski. Stanowili miłą rodzinę, choć niespotykanie odosobnioną w tym kraju, gdzie ludzie dla bezpieczeństwa zbierali się w większe grupy. Marek dodał w myślach tę osobliwość do pozostałych dwóch, żołnierskiej piosenki i piętna mitry. Wszystkie jego podejrzenia potwierdziły się rankiem. Albowiem rano Gwern postanowił się ogolić. Podobnie jak wielu tubylców w Brytanii miał zwyczaj usuwać zarość, pozostawiając jedynie wąs pod nosem. Widać było, że golenie jest mu potrzebne. Ledwie oznajmił swój zamiar, rozpoczęły się przygotowania, jakby się miała odbyć ważna uroczystość. Żona przyniosła garnek z gęsim sadłem do zmiękczenia brody, po czym cała rodzina zebrała się, żeby patrzeć, jak pan i władca robi toaletę. Tak więc na oczach zafascynowanej widowni, złożonej z trójki dzieci i statka psów, myśliwy Gwern, usadowiony przed drzwiami chaty, zaczął w świetle poranka skrobać podbródek brązową brzytwą w kształcie serca. Jak świat długi i szeroki, dzieci są zawsze dziećmi, rozmyślał Marek, obserwując to z rozbawieniem. Ojcowie ojcami, golenie goleniem. Wszystkie te drobne zachowania i wzajemne zależności w każdym miejscu na ziemi tworzyły życie rodzinne. Pamiętał, z jakim zainteresowaniem sam obserwował ojca w podobnych sytuacjach. Gwern zezował na swoje odbicie w wypolerowanym brązowym krążku, który trzymała przed nim cierpliwa żona. Przekrzywiał głowę to w jedną, to w drugą stronę i drapał się brzytwą z miną wyrażającą krańcową udrękę. Marek z niepokojem wyobrażał sobie chwilę, kiedy on i Eska będą musieli pozbyć się swoich bród. Gwern zaczął golić szyję. Gdy odchylił głowę, Marek zauważył, że tuż pod szczęką skóra jest bledsza niż gdzie indziej i nieco zgrubiona, jak blizna po dawnym otarciu. Ślad był nikły, ale jeszcze widoczny. Taki, jaki zostawia rzemek rzymskiego hełmu po latach służby wojskowej. Marek zbyt często widział takie ślady, żeby mieć jakiekolwiek wątpliwości. Coś go powstrzymywało przed nagabywaniem Gwerna o jego dawne życie tutaj, w samym sercu nowego świata, który dla siebie zbudował.
Później jednak, przygotowując się do drogi, przypomniał myśliwiemu o jego obietnicy wyprawienia ich do najbliższej wioski. Oznajmił, że wybiera się na zachód, na co Guern odpowiedział pogodnie, że ponieważ w ciągu dwóch dni nie napotkają żadnej wsi, pierwszego dnia będzie im towarzyszył i razem przenocują w głuszy. Niebawem wyruszyli. Gdy wieczorem długie cienie ścieliły się na ziemi, mieli już za sobą wiele mil drogi. Zjedli we trójkę posiłek, osłonięci przed wiatrem niewielką skałą, a potem grzali się jeszcze przy skromnym ognisku. Wierzchowce, którym, aby nie odeszły daleko, wiązano lejcami łby do przednich nóg, ze smakiem skubały krótką trawę, rosnącą tu i tam wśród wrzośców na podobieństwo zielonych rzeczułek. Poniżej miejsca, gdzie obozowali, góry odpływały w kierunku północno-zachodnim. Malały i zlewały się z siną mgiełką niziny, oddalonej może o czterdzieści mil. Marek patrzył w tamtą stronę ze świadomością, że gdzieś w tej sinej dali kryją się pozostałości północnego muru Agrykoli, oddzielające Walencję od kraju, który Rzymianie nazywali Kaledonią, a Celtowie Albu. Wiedział, że gdzieś za widnokręgiem czeka zaginiony orzeł legionu jego ojca. Cały świat zdawał się milczeć, jeśli nie liczyć suchych westchnień wiatru we wrzosach i przenikliwych krzyków orła zataczającego koło wysoko w przestworzach. Eska odpoczywał nieco dalej na wrzosowej wyściółce i szlifował grot włóczni. Marek siedział z Guernem przy ognisku w towarzystwie jego ulubionego psa, który leżał z pyskiem na łapach przytulony do nogi swego pana. Marek odwrócił się do myśliwego i powiedział: Jeszcze chwila, krótka chwila i nasze drogi się rozejdą. Ale zanim ja pójdę w swoją stronę, a ty w swoją, chciałbym ci zadać pytanie, które nie daje mi spokoju. Pytaj śmiało, odrzekł myśliwy, tarmosząc uszy psa. Jak to się stało, że stary legionista został myśliwym? W oczach Guerna pojawił się nagły błysk. Przez dłuższą chwilę siedział nieruchomo, z ponurą miną, popatrując na Marka spod oka, zwyczajem malowanych ludzi. Kto ci powiedział coś takiego? Zapytał. Nikt. Lecz mam dowód w postaci żołnierskiej piosenki, blizny między brwiami, a zwłaszcza otarcia pod brodą. No ale gdyby było, jak twierdzisz, burknął Guern, czemu miałbym ci o tym mówić? Jestem synem swojego plemienia, a jeśli nie zawsze tak było, żaden z moich druhów nie zechce rozmawiać o tym z nieznajomym. No więc czemu miałbym ci mówić? Nikt cię do tego nie zmusza, odparł Marek. Po prostu grzecznie zapytałem. Znów przez chwilę milczeli, aż wreszcie jego towarzysz rzekł z dziwną mieszaniną posępnej zadziorności i dawno stłumionej dumy.
Kiedyś byłem szóstym centurionem pierwszej kohorty Legionu Hispana. A teraz idź i donieś o tym najbliższemu dowódcy straży na murze. Nie będę cię powstrzymywał. Marek nie spieszył się z odpowiedzią. Spokojnie przypatrywał się zaciętej twarzy siedzącego obok człowieka. Pod maską pomalowanego myśliwego szukał pozostałości rzymskiego centuriona sprzed dwunastu lat. I zdało mu się, że je dostrzega. Żaden patrol tu nie dotrze i dobrze o tym wiesz, powiedział. Ale nawet gdyby było inaczej, z pewnych przyczyn będę milczał jak głaz. Z jakich to przyczyn? Na czole noszę znamię bliźniaczo podobne do tego, który ty nosisz na swoim. Prędkim ruchem rozwiązał czerwoną przepaskę mocującą srebrny talizman i zdarł ją z głowy. Patrz. Myśliwy przyjrzał się z bliska. A więc to tak, rzekł zadumie. Nigdy w życiu nie spotkałem wędrownego uzdrawiacza, który wieczorami modli się do Mitry. Jeszcze zanim wypowiedział te słowa, zmrużył oczy, jego świdrujące spojrzenie ukuło niczym sztylet. Kim ty jesteś? Coś ty za jeden? Zapytał ostro. I nagle chwycił Marka za ramiona, gwałtownie obrócił go ku sobie, aż jego twarz objął lekki wieczorny wiatr i oświetliły ostatnie złote promienie słońca. Długo trzymał go w ten sposób, pochylony nad nim i wpatrzony w jego oblicze. Marek zaś z wykręconą nogą, ściągniętymi czarnymi brwiami i ustami ułożonymi w wojowniczym wyrazie wytrzymywał jego spojrzenie. Wielki pies śledził czujnie ich ruchy. Eska wstał po cichu, chwytając mocniej włócznię. Zarówno człowiek, jak i zwierzę gotowi byli zabić na pierwsze zawołanie. Ja cię już gdzieś widziałem, stwierdził ochryple Guern. Pamiętam twoją twarz. W imię światła, kim jesteś? Być może pamiętasz twarz mojego ojca. Był dowódcą twojej kohorty. Guern powoli rozluźnił uchwyt i opuścił ręce. Powinienem był się domyślić, powiedział. Zmylił mnie talizman i ta broda. Ale tak czy owak, powinienem był się domyślić. Siedząc kiwał się z lekka, jakby coś go bolało i ani na moment nie spuszczał wzroku z Marka. Cóż porabiasz w Walencji, ty, syn wielkiego dowódcy? Zapytał w końcu. Nie jesteś Grekiem z Aleksandrii, podejrzewam, że żaden z ciebie okulista. To prawda, nie jestem okulistą, jednak wożę ze sobą dobre maści. Ten zaś, kto umie się nimi posługiwać, przekazał mi swoją wiedzę. A kiedy ci mówiłem, że poszedłem w ślady ojca, wcale nie kłamałem. Parałem się żołnierką, co dwa lata temu okupiłem połamaną nogą i zwolnieniem z wojska. Jeśli pytasz o to, co porabiam w Walencji... Zawahał się, ale tylko na chwilę. Wiedział, że w tej kwestii może bez obaw zaufać Guernowi. Powiedział mu więc w krótkich słowach, co robi w Walencji i dlaczego. Kiedy mi się zdało, że różnisz się od innych myśliwych z plemienia malowanych ludzi, dokończył. Pomyślałem sobie, że dzięki tobie poznam odpowiedzi na moje pytania.
Czemuż to nie pytałeś już na samym początku? Zaprowadziłem cię do swego domu, ponieważ coś mnie do ciebie ciągnęło, nie wiedzieć co, i ponieważ mówiłeś po łacinie, której nie słyszałem od dwunastu lat. Spałeś pod moim dachem, jadłeś ze mną sól i nie chciałeś się zwierzyć ze swojej wątpliwości. Byłoby lepiej, gdybyś zapytał już na samym początku. O wiele lepiej, zgodził się Marek. Wszelako to były tylko moje przypuszczenia, zresztą dość szalone. Gdybym ci się zwierzył, nie mając pewności, i gdybym się po niewczasie zorientował, że jednak jesteś tylko tym, na kogo wyglądasz, mógłbym się teraz witać z ciemnym duchem Arymanem. Czego właściwie chciałbyś się dowiedzieć? Zapytał beznamiętnie Guern po krótkiej chwili. Co się stało z legionem mojego ojca? Gdzie znajduje się orzeł? Guern spojrzał na swoją dłoń, potem na łeb wielkiego psa, który leżał przy nim uspokojony, i ponownie podniósł wzrok. Na pierwsze pytanie mogę ci odpowiedzieć przynajmniej częściowo, rzekł. Ale to długa historia, więc wprzódy dołożę do ognia. Przy tych słowach pochylił się i podsycił gasnące płomienie kolczastymi gałązkami wiechciem wrzosów z leżącego obok stosu. Robił to wolno, z namaszczeniem, jakby odwlekał chwilę, w której będzie musiał rozpocząć opowieść. Kiedy ogień strzelił wyżej, on nadal kucał bez słowa, zapatrzony w dym. Markowi serce zabiło mocniej, poczuł lekkie mdłości. Nie znałeś legionu swego ojca, zaczął w końcu Guern. A nawet gdybyś znał, byłbyś za młody, żeby czytać znaki. O wiele za młody. Mówił teraz po łacinie. Wraz z tą zmianą wszystko, co odziedziczył po tubylczych przodkach, zdawało się odchodzić w cień. Ziarna zniszczenia tkwiły już w Hiszpanii, nim po raz ostatni wyruszyła na północ. Zostały zasiane sześćdziesiąt lat wcześniej, kiedy żołnierze Legionu na rozkaz prokuratora wywłaszczyli królową Icenów. Miała na imię Boudika, może o niej słyszałeś. Podobno rzuciła klątwę na nich i na cały Legion za to, jak się z nią obeszli, a nie postępowali z nią po rycersku. Wydawało im się, że skoro tylko wypełniają rozkazy, jeśli królowa rzuci na kogoś klątwę, to raczej na samego prokuratora. Jednakże kobieta, która uważa, że jej uchybiono, rzadko patrzy, komu wbija nóż w plecy, byle polała się krew. Osobiście nie przywiązuję większej wagi do klątw, tak teraz, jak i dawniej. W każdym razie wybuchło powstanie, Legion praktycznie został wycięty w pień. Kiedy w końcu powstanie upadło, królowa się otruła. Może jej śmierć przydała mocy klątwie. Legion został odtworzony i znów był w pełnej sile, lecz jakoś mu się nie wiodło. Może gdyby przeniesiono go w inne miejsce, nie doszłoby do tragedii. Ale jeśli rok za rokiem, pokolenie za pokoleniem Legion otaczają plemiona uważające go za przeklęty, nic dobrego z tego nie wyniknie.
Małe nieszczęścia urastają do rangi wielkich dramatów, a za każdą zarazem owija się klątwę zamiast bagiennej wilgoci. Hiszpanie łatwo wierzą w takie rzeczy. Zatem coraz trudniej było rekrutów i zmniejszała się wartość nowo przyjmowanych. Z początku ten proces postępował powoli. Służyłem z ludźmi w moim wieku, którzy pamiętali dziewiątkę, gdy była jeszcze w całkiem dobrej kondycji. Ledwie co nadpsutą. Później już wszystko leciało na łeb na szyję. Kiedy dołączyłem do Legionu jako centurion, dwa lata przed końcem, przeniesiony z szeregów dumnej trzydziestki, owoc z wierzchu wyglądał jeszcze dobrze, lecz w środku otoczyła go zgnilizna, śmierdząca zgnilizna. Guern splunął w ogień. Początkowo próbowałem powstrzymać gnicie w szeregach swojej centurii, lecz czasem ta walka stała się zbyt trudna. Ostatni legat był człowiekiem twardym, na wskroś uczciwym i mało wyrozumiałym. Nie nadawał się do dowodzenia takim legionem. Niedługo po jego przybyciu cesarz Trajan odwołał z Brytanii wiele wojsk, potrzebnych mu do niekończących się kampanii wojennych. My zaś, pozostawieni do pilnowania granic, zaczęliśmy odczuwać gniew, które kipały, kipiały niczym przejrzały ser. Później Trajan zmarł i wybuchła rebelia. Cała północ stanęła w ogniu. Ledwo co podpisaliśmy układy z brygantami i cenami, a już wysłano nas do Walencji, żebyśmy dali łupnia Kaledończykom. Dwie kohorty służyły w Germanii. Już wcześniej doznaliśmy uszczerbku. Musieliśmy też zostawić w Eburacum załogę, którą w każdej chwili brygantowie mogli rozedrzeć na strzępy. Na północ wyruszyło więc niespełna cztery tysiące żołnierzy. A kiedy legat zabawił się we wróżby, święte kury stroniły od karmy, mimo że sypał im wyborne nasiona. Wtedy uznaliśmy, że czeka nas zguba, a z taką świadomością ciężko żyć legioniście. Była jesień. Właściwie od pierwszego dnia góry okryły się mgłą, z której nękali nas tubylcy. Nie dążyli do walnej bitwy, krążyli wokół nas jak wilk. Posyłali strzały zza każdej kępy mokrych wrzosów i rozpływali się we mgle, gdzie chcieliśmy się z nimi porachować. Oddziały pościgowe nigdy nie wracały. Legat będący żołnierzem z krwi i kości mógłby być naszym wybawieniem. Ten zaś tyle widział wojny, co na polu marsowym, gdy oglądał ustawianie walki, a duma nie pozwalała mu słuchać doświadczonych oficerów. Nim dotarliśmy do dawnej kwatery głównej Agrykoli przy północnym murze, gdzie miała być nasza baza, straciliśmy tysiąc żołnierzy. Jedni zginęli, drudzy zdezerterowali. Stare fortyfikacje niszczały, zapas wody pitnej dawno się wyczerpał, a cała północ rosła w siłę. Siadali blisko wałów i skowyczeli jak wilki wyjące do księżyca. Przetrwaliśmy jeden atak. Zepchnęliśmy zabitych ze skarpy do rzeki, a kiedy tubylcy wycofali się, żeby wylizać rany, wybraliśmy spośród nas przedstawiciela, poszliśmy do legata i powiedzieliśmy: będziemy paktować z malowanymi ludźmi, że pozwoli nam wrócić tam, skąd przyszliśmy. Oddamy im Walencję, bo została nam z niej tylko nazwa, w dodatku taka, która wywołuje paskudne wspomnienia.
Legat siedział na swoim krześle obozowym, któreśmy dla niego taszczyli z Eburacum, i wyzwał nas od najgorszych. Oczywiście zasłużyliśmy sobie na, naz- na wyzwiska, lecz na nic się one nie zdały. Połowa żołnierzy podniosła bunt, w tym wielu z mojej centurii. Guerin odwrócił się od ognia i popatrzył na Marka. Ja do buntowników nie przystałem. Klęłem się na pana legionów. Jeszcze wtedy nie okryłem się hańbą i przez pewien czas trzymałem w ryzach garść żołnierzy ze swojej jednostki. Potem legat pojął, że popełnia błąd i przemówił do zbuntowanych legionistów łagodniej niż kiedykolwiek wcześniej, bynajmniej nie ze strachu. Nakazał buntownikom złożyć broń, którą podnieśli na własnego orła, oraz przyrzekł, że nawet główni podżegacze nie zostaną z miejsca straceni. Obiecywał, że jeśli będziemy wywiązywać się z obowiązków, po powrocie sporządzi rzetelny raport, podkreśli nie tylko winy, ale i zasługi. Jakbyśmy mogli wrócić. Ale nawet gdybyśmy mieli otwartą drogę, za późno już było na takie obietnice. Za późno było już w chwili, gdy kohorty wszczęły bunt. Nie mogły się wycofać, bo wiedziały, jaka będzie decyzja Senatu. Decymacja, rzekł cicho Marek, gdy myśliwy zawiesił głos. Tak, decymacja. Nielekko jest ściągnąć losy z hełmu, wiedząc, że co dziesiąte oznacza śmierć przez ukamieniowanie. Dlatego doszło do rozruchów. Wtedy zginął legat. Był odważnym człowiekiem, lecz głupim. Stanął nieuzbrojony twarzą w twarz ze wzburzonym tłumem, przed swoim chorążym i gładkimi trybunami. Przypominał buntownikom żołnierską przysięgę i nazwał ich kundlami z nad Tybru. Wtedy ktoś powalił go uderzeniem włóczni i tak skończyło się gadanie. Gromada tubylców sforsowała zapory i przyłożyła się do krwawego dzieła. O świcie w forcie pozostały przy życiu ledwie dwie kohorty. Jeśli chodzi o resztę, to nie, nie wszyscy polegli. Wielu dało nogę razem z tubylcami. Przypuszczam, że rozbiegli się po całej Kaledonii i żyją jak ja, z brytańskimi żonami i licznym potomstwem. Wczesnym rankiem twój ojciec skrzyknął niedobitków na otwarty plac przed pretorium i tam wszyscy z mieczem w ręku odbyliśmy prędką naradę. Postanowiliśmy wyrwać się ze starego fortu, który stał się dla nas śmiertelną pułapką, i w miarę możliwości zanieść orła do Eburacum. Nie było sensu paktować z tubylcami, bo oni już się nas nie lękali. I chyba łudziliśmy się, że jeśli zdołamy się przedrzeć, Senat zachowa nasze dobre imię. Tej nocy durnie ucztowali, tak nisko upadliśmy w ich oczach, a kiedy się popili, jęli wyć do księżyca. Wyszliśmy z obozu po skarpie od strony południowej i minęliśmy ich niepostrzeżenie dzięki mgle i ciemnościom. Po raz pierwszy mgła była naszym sprzymierzeńcem. Z trudem maszerowaliśmy w kierunku Trinomontium. Tubylcy o świcie ruszyli naszym tropem i urządzili sobie łowy niczym na zwierzynę. Czy kiedykolwiek ktoś na ciebie polował? Maszerowaliśmy z mozołem, najciężej ranni ustawali w drodze i ginęli. Czasami słyszeliśmy we mgle ich przedśmiertne krzyki. Potem i ja ustałem.
Guern podrapał się po lewym boku. Miałem ranę, do której mogłem włożyć trzy palce. Męczyła mnie gorączka, ale zostało mi jeszcze trochę sił. Tymczasem polowanie trwało. Spróbowałem szczęścia w zmroku, kiedy łowcy nieco się oddalili. Wczołgałem się pod krzaki kolcolistu i tam się ukryłem. Jeden z malowanych ludzi o mało nie przeszedł mi po plecach, lecz mnie nie znaleźli. Gdy się rozwidniło i nie było już łowców w okolicy, zrzuciłem z siebie rynsztunek. Wyglądam jak Pikt, prawda? Dlatego, że pochodzę z północnej Galii. Błąkałem się chyba całą noc. Wiele nie pamiętam, lecz rankiem zaszedłem do jakiejś wsi i padłem w drzwiach pierwszej chaty. Wciągnęli mnie do środka i leczyli. Murna się mną zaopiekowała. Kiedy się dowiedzieli, że jestem rzymskim żołnierzem, nie bardzo się tym przejęli. Nie pierwszy to raz rzymski dezerter bratał się z tubylcami. A Murna broniła mnie jak lwica opiekująca się zagrożonym lwiątkiem. Na chwilę jego głos przybrał wesoły ton, zaraz jednak stał się znów szorstki i ponury. Kilka dni później, którejś nocy zobaczyłem naszego orła. Odchodził triumfalnie na północ. Za nim ciągnęło mrowie pochodni.